Poniedziałek, piętnastego października, Marta Padiuczenko, oglądają Państwo Magazyn Miejski. A w dzisiejszym serwisie? Zawody konne, piętnaście lat Side by Side, Shadow Dnnce. W zamojskim Ranczu Debry odbyły się po raz pierwszy konne zawody regionalne w skokach przez przeszkody.
Pierwsze zawody w skokach przez przeszkody odbyły się w Lipnie Nowej koło Skierbieszowa trzynastego i czternastego października. Zawodnicy, którzy wzięli udział w zawodach, przyjechali z różnych regionów województw lubelskiego i podkarpackiego.
Pomysł na zawody wziął się z prozaicznego powodu, gdyż mamy tutaj jedną z nowocześniejszych hal, na których można rozgrywać takie zawody. I po prostu chcemy, chcemy, żeby ona była wykorzystywana. Chcemy, żeby zawodnicy, którzy rzeczywiście mają głód skakania po sezonie letnim, mieli jeszcze możliwość gdzieś tutaj poskakać po sezonie letnim.
Pierwszego dnia wystartowało dwudziestu ośmiu zawodników, natomiast drugiego trzydziestu ośmiu. Zawody stały na bardzo wysokim poziomie, tak jak i miejsce, w którym je rozgrywano.
Chcę pogratulować organizatorom, ponieważ ośrodek jest rzeczywiście komfortowy, świetnie wyposażony. Są tu bardzo dobre warunki do rozgrywania zawodów, w związku z tym wszyscy jeźdźcy, zawodnicy, właściciele koni są zachwyceni samą atmosferą i, i wyposażeniem tego ośrodka. Poziom naturalnie zawodników jest zróżnicowany, tak jak to bywa podczas zawodów regionalnych. Są przejazdy bardzo dobre, są trochę gorsze, ale taki, taki jest to sport.
Zawody połączone były z inauguracją obiektu, na którym w przyszłości planowane są kolejne rywalizacje.
Mamy cały ośrodek agroturystyczny, taki rekreacyjny. Cały ośrodek zajmuje około czterdziestu hektarów. Są to, jak Państwo widzicie, i pastwiska, gdzie mamy nasze mini zoo. Są to stada danieli, szkockich krów, różne zwierzęta, osiołki. Jest to stajnia z ujeżdżalnią, jest to część taka bardziej sportowa. Po drugiej stronie e, stadniny jest ośrodek bardziej rekreacyjny. Tam mamy domki, pokoje, e, woda, stawy, lasy i tutaj ludzie, ci co przyjeżdżają, mogą sobie i wypocząć czynnie na koniach i biernie również popływać, poleżeć.
Patronat honorowy nad zawodami objęli starosta zamojski Henryk Matej, prezydent Zamościa Marcin Zamojski, wójt gminy Skierbieszów Mieczysław Bartoń, patronat medialny sprawowała telewizja kablowa Zamość Wideokadr.
Zamojska grupa Side by Side, zajmująca się tańcem breakdance, skończyła piętnaście lat.
We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku powstała zamojska grupa Side by Side, zajmująca się przede wszystkim tańcem breakdance, ale i również promocją szeroko pojętej kultury hip-hop.
Założycielem naszej ekipy jest B-Boy Koras. On w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zaczął treningi ze swoimi kilkoma kolegami. To jest taki jakby nasz ojciec chrzestny. W ten sposób się zaczęło w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Oczywiście w międzyczasie była rotacja, ludzie się wymieniali, jedni przychodzili, drudzy odchodzili, ale generalnie zachowaliśmy ciągłość tej ekipy i, i cały czas to jest ten sam projekt, naprawdę, dlatego obchodzimy dzisiaj piętnastolecie. No tutaj jedynym człowiekiem, który od samego początku, czyli od dziewięćdziesiątego siódmego roku po dziś dzień jest Koras. Większość z nas do, do, doszła później, ja na przykład w dwutysięcznym roku, y, kilku chłopaków w dwa tysiące, dwa tysiące siódmym, ale generalnie to jest cały czas ten sam projekt.
W związku z tą okrągłą datą zorganizowano pierwsze w historii Zamościa zawody w tańcu breakdance.
Mamy siedemnaście zgłoszeń, więc będziemy mieli dzisiaj siedemnaście dwójek z całej Polski. Mamy ekipy z Krynicy Zdroju, z Warszawy, z Tarnobrzega, tutaj generalnie południowo-wschodnia Polska. Mamy też gości ze Śląska, także, także, także mamy komplet zgłoszeń i, i nie narzekamy na brak zainteresowania, zdecydowanie.
Oprócz zawodów odbywały się również warsztaty taneczne.
Mamy dzisiaj warsztaty z B-Boyem Jarko, to jest człowiek z ekipy Polski Flavor, Lion Kings Crew, który reprezentuje Polskę na świecie, jeździ po imprezach w całym świecie, ma bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi tutaj o, o breaking, o, o b-boying. I chcieliśmy skorzystać z okazji, żeby, żeby mógł przekazać swojej wiedzy, część swojego doświadczenia tym, którzy, którzy zechcą zapłacić za te warsztaty i przyjść tutaj.
Zamojską pierwszą bitwę rozegrano w systemie grupowo-pucharowym. Rywalizację wygrała śląska grupa Flash Flavor. Zwycięzcom gratulujemy, a grupie Side by Side życzymy kolejnych jubileuszy.
Grupa Shadow Dnnce zaprezentowała swoje umiejętności w Klemensowie.
Bogate show taneczne nadające smak każdej imprezie, duży wybór stylów tanecznych, który zaspokoi najbardziej wymagających, profesjonalni tancerze oraz piękne stroje. Tak opisuje siebie grupa taneczna Shadow Dnnce, która zaprezentowała pokaz swoich umiejętności w ubiegłym tygodniu.
Pokaz kobiety gumy, również pokazy tańca orientalnego, czyli tańca brzucha, bellyDance, również było solo jazzowe, baletowe, czyli taka prawdziwa prima ballerina w puentach tańczyła dla Państwa, jak również był Bollywood, duet arabski, pokaz ze złotymi skrzydłami Isis.
Grupa Shadow Dnnce poza tymi tańcami, które oglądaliśmy w Klemensowie, ma znacznie większy repertuar. Grupę tworzą obecnie cztery osoby.
Obecnie teraz pracujemy nad nowymi numerami a, i dokończeniem naszego nagrania i sesji zdjęciowej, więc dopiero po tym, po tym czasie ruszamy z taką konkretną ofertą i w najbliższym czasie będziemy mieć występy.
A teraz specjalnie dla Państwa fragment występu grupy Shadow Dnnce.
W poniedziałkowym wydaniu magazynu miejskiego to już wszystko. Dziękuję, do zobaczenia.